Everybody fucking jump!
Hej, z wami, z tej strony Kriss, a wracamy do naszej misji z Geraltem. To jedziemy. Ardem, Ardem, szybko! Teraz szybko inwentory. Gdzie ja tutaj mam jaskółkę? Dobra, to mi coś się dodało.
Geralt, szybko zajmij się tymi psami, inaczej wszyscy zginiemy!
Jak ja walczyć w tej grze nie umiem. Dobra. I rest głowy. Dlaczego ja aż tak dużo życia tracę? Proszę o odpowiedzenie. Dobra. Daliśmy radę.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia! Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Iker, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola Wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Tak właściwie to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
Dobra, co robisz w wiosce?
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Dobra, e, bywaj.
Bywaj.
Czyli natrafiliśmy
Spokojnie, malutki, wszystko będzie dobrze.
na jakąś przepowiednię.
Hmm, tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Kliknij lewy klawisz myszki i tablicę ogłoszeń, przyciągnij dostępne ogłoszenie do swojego plecaka. Kliknij prawy klawisz myszki ikonę ogłoszenia, aby je przeczytać i uaktywnić odpowiadające mu zadanie.
Rozpadało się nie na żarty.
Hmm.
Lepiej zachować czujność.
Witaj!
Witaj.
Co za parszywe miejsce. Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają w mieście.
<coughs>
Dlaczego nie możesz wejść do miasta?
Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy. Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia.
Pozostaje cierpliwie czekać.
Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia, są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham?
Co wiesz o bestii?
Z miejscowymi trudno się dogadać, ale podsłuchałem, że to jakiś upiór. Pojawia się znienacka i w okrutny sposób morduje tych, którzy mają nieczyste sumienie.
Ciekawe.
<laughs> Wśród królewskich urzędników bestia miałaby używanie. Podobno służą jej inne upiory w postaci niestrudzonych ogarów, a więcej nie wiem.
Będę musiał popytać miejscowych.
Słucham?
Bywaj.
Dobra, dobra. Wchodzimy do karczmy. Czy ja mam jakiś hajs w ogóle? To jest moje pytanie. Mam nadzieję, że coś się znajdzie.
Witaj, nieznajomy. To zabawne, ale przypominasz mi kogoś.
A kogóż to?
Słynnego Wiedźmina Geralta, zwanego też Białym Wilkiem.
Doprawdy?
Ano tak, białe włosy, miecz na plecach, wypisz, wymaluj jak z ballad.
Dobrze poznałeś. To o mnie ballady.
Wolne żarty. Wszyscy wiedzą, że Geralt ożenił się z czarodziejką i żyją razem na Wyspach Szczęśliwych.
Skąd wiedzą, jeśli można spytać?
Mistrz Jaskier, bard nad bardami, śpiewa te ballady od wielu lat. Wszyscy je znają.
A jak tam twój repertuar?
Zaśpiewać coś, jaśnie panie?
E, nie dziękuję.
Bywaj.
Ech, życie.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Pijak.
Mój szwagier jest ceglarzem. Chyba przeniosę się do niego na bagna.
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie.
Kości?
Panie, od razu z tym ich sam
Nikt już... I myśli... Nie dziwo... Bywajcie.
Przewinę go, bo nie chciałem z nim rozmawiać.
Hmm, trzy uncje Optima Mater, kropla roztworu rtęciowego. Y, oj, przepraszam, zamyśliłem się.
Witaj.
Witaj, jestem Kalkstein, alchemik.
Geralt.
Einstein? O proszę.
Wiedźmin.
Einsteina mamy.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem. Choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Cóż, rozumiem. Hmm. Może chociaż zgodzisz się na sekcję zwłok?
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
No dobrze, już dobrze. Przepraszam.
Mm.
Bywaj.
Bywaj. Ja chcę się dowiedzieć coś o tym.
A może jednak grube to będzie lepsze.
Czego tu chcę?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chcę?
Jestem Wiedźminem.
Co tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chcę?
Bywaj.
Teraz powiedzcie mi, gdzie wielebny? To jest moje wielkie pytanie.
Bijesz się czy patrzysz? Proszę, proszę, Wiedźmin.
Nie, kurde, twoja stara.
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
A tak, okład...
Brzmi...
Jak chcesz, żeby...
Ile?
Dwadzieścia...
Inny.
Wychodzimy z tego i szukamy tego całego wielebnego, który mi powie, co mam zrobić, żeby tam tego ziomka zajebać. Ja się docackać z nim nie mam zamiaru. <coughs> Dobra.
Hmm. W którą stronę mi tu iść teraz? Chodź tu, ziomek, chodź. Ja się tak łatwo ci nie dam. Drzwi do domu Oda. <coughs> Kim jest Od? To jest moje pytanie.
Ta zbroja nosi ślady krwi i miecza. Musiała należeć do wojownika, a ten grubas wygląda
Nie będę słuchał rozważań Geralta z Rivii, ponieważ chcę tu się ponapierdalać trochę. Znowu! Opanowałbyś się. Co chwilę się tu respi, nie wiem dlaczego.
Podwojone pogłówne ma dotyczyć nie tylko niziołków.
Ja. Nul. Potrzeb... A krew mam ich zdobyć, dobra. Damy radę. Pozwólcie mi w niego wycelować. To Z. Combo, jedziemy, jedziemy. Nie, nie ma się co mu oddać z tego powodu, iż mam go zjechać jak dziecko. Jeden gnul padł. Ciekawa zależność. Ze wściekłego psa się rodzi takie coś.
To się nazywa szukanie, kurde, dziury. Może na mapie coś ciekawego znajdę. Krypta, dom Oda. Pobiegnę tędy. Bo ja szczerze nie wiem, gdzie mam iść. Nie wiem. Tego najbardziej nie lubię w er pe gach. Wejdziemy do jakiejś opuszczonej chaty. What the fuck is going on? Gnul w opuszczonej chacie. Jak niemiło. Nie ma. Jak mi H P zabiera, ale damy radę, zabijemy go. Nie wierzę, żeby on mnie zjechał, więc... Ten odcinek oscyluje w zabijanie gnuli. A ja bym może zbierał coś z tych... Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem. To też będzie gnul. To mówię. Nie mogę stąd nic wziąć, to się może wrócę już. W dobrą stronę idę.
Ale mnie suszy.
Eee, poszukujmy.
Ale mnie suszy.
Okej, czyli teraz się zorientowałem na mapie, gdzie mam iść. Okej, więc... W tą stronę cały czas? Tak, w tą i odbić w tamtą, okej. W tą i cały czas prosto. Według mapy. Zobaczymy, co wielebny nam powie, a po drugie ta gra bardzo mi płynnie chodzi. Ja się cieszę naprawdę z tego, że ta gra mi tak płynnie chodzi. Jestem w, w wiosce. Wiedziałem. No. Nie są zbyt trudne, kiedy ogarnąłem walkę tutaj. Idziemy. Ok, ok, ok. <coughs> Dobra. Kim ja jestem? Będzie pytanie.
Stój, przybłe, znaczy człowie... E, kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet, jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
No. O nie. Nie, walka na C. Nie, bo, bo, nie walka. Trochę się ich tu zrespiło. No co za... Oni nie umieją walczyć. To jest, to jest już jednak pokazane. Dlaczego... Dlaczego on mnie bije? Dlaczego on mnie bije?
Hajs się sprzyda, hajs z YouTube'a. Dobra. Dom Wielebnego jest gdzieś tutaj. O nie. Jeszcze jeden? Jeden na psie tu się respi, to jest najlepsze. Okej. W takim razie... Dom Wielebnego. Budź się, suko.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny, chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry, ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem Wiedźminem, mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny Wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest pięć kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco! Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało sto orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich pięciu kapliczkach. Inaczej wszystko na nic.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie? Bo uciekł.
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi i nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
Okej, w takim razie dostaliśmy sygnety, ale... Zajebaliśmy mu coś. Myślę, że resztę następną rzeczy i będziemy... Rozwiesimy ogień, będziemy walczyć z bestią i tak dalej. Myślę, że damy radę w następnym odc-, znaczy w następnym odcinku będziemy kontynuować naszą wojnę i szukanie salamandry, więc... Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę. Hej, osnarka.